Nowenna do świętego Szarbela. Dzień czwarty. Czuły Ojcze Szarbelu, do Ciebie się uciekam. Ufność w Twoją pomoc wypełnia moje serce. Mocą Twojego wstawiennictwa u Boga oczekuję łaski, o którą proszę. Okaż mi po raz kolejny swoją moc i miłosierdzie. Święty Szarbelu, ogrodzie cnót, módl się za mną. Boże mój, który obdarzyłeś świętego Szarbela łaską naśladowania Ciebie we wszystkich cnotach, obdarz mnie również jego pomocą, abym wzrastał w cnotach chrześcijańskich. Zmiłuj się nade mną, ulituj się, abym wychwalał Ciebie na wieki wieków. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.